Za to odpowiadają pana koledzy, za to odpowiadają koledzy z Trzeciej Drogi. Spuściliście na przedsiębiorców cały problem z czystym powietrzem, który wynika z regulacji, które były wprowadzone. To są miliony złotych strat w polskich przedsiębiorstwach. Wychodzą dzisiaj ci ludzie, protestują. Czy był pan na Komisji Klimatu i Środowiska, gdzie byłem ja z tymi przedsiębiorcami, chociaż do tej komisji nie należę i byłem w polskim parlamencie, bo przyjechałem z Brukseli specjalnie po to, żeby reprezentować ich interesy, bo to pana koledzy dopuścili się tego, że oni dzisiaj upadają, że muszą wychodzić na ulicę i że będą protesty takie, jakie były protesty z rolnikami.
Kwestie dotyczące Zielonego Ładu myśmy modyfikowali. Właśnie my, wie pan, w wielu obszarach nie wyszło nam.
To wam by nie wyszło.
No to gdyby nam wyszło tak jak za poprzedniej ekipy, to już rzeczywiście byłby pewnie posprzątany. W tematach dotyczących między innymi przedsiębiorców wiele zmian nastąpiło na korzyść tych przedsiębiorców, chcę panu powiedzieć.
Proszę mi to powiedzieć. Proszę, proszę się spotkać ze mną z nimi.
Już mówię,
Dobrze, powiem pan to w oczy. Zdeklaruje się pan na takie spotkanie?
proszę pana, to co dziś robimy w obszarze między...
W Świlczy byliśmy na pana terenie i nie było pana na spotkaniu w Świlczy z tymi przedsiębiorcami. Gdzie pan był?
Proszę pana, widocznie pracowałem w innym miejscu.